Drogie dziewczynki i drodzy chłopcy, wiecie dobrze, że Matka Boża bardzo kocha każdą i każdego z Was. A Wy jesteście zaproszeni, aby pokazywać Maryi, jak bardzo Wy ją kochacie. Nabożeństwo pierwszych sobot miesiąca to właśnie akt miłości. To prośba, którą kierujemy do każdej i każdego z Was. Skoro wiecie, że Matka Boża Was kocha. Pokażcie, jak bardzo Wy ją miłujecie. Żyło kiedyś na tym świecie troje dzieci. Franciszek, Hiacynta i Łucja. Te dzieci czuły w sobie tę samą miłość, którą Wy macie w sobie dzisiaj i nauczyły nas, w jaki sposób możemy być bliżej Matki Bożej. Dzisiaj to zaproszenie skierowane jest właśnie do Was. Nieustannie okazujcie Matce Bożej, i jej niepokalanemu sercu waszą wielką miłość.